Normandia, lato tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Amerykańscy żołnierze rozładowują zaopatrzenie na plażach desantowych, gdy nagle nad ich głowami przemyka coś niewiarygodnego. Samolot pędzi z prędkością czterystu sześćdziesięciu mil na godzinę, pozostawiając za sobą jedynie ogłuszający ryk silników. Nikt z aliantów nie widział wcześniej niczego podobnego. Maszyna znika na horyzoncie, zanim ktokolwiek zdąży zareagować. To nie był zwykły niemiecki bombowiec, to był przełom w historii lotnictwa wojskowego. Maszyna, która mogła zmienić losy całej wojny. To był Arado Ar dwieście trzydzieści cztery Blitz, pierwszy na świecie operacyjny odrzutowy bombowiec, którego prędkość przewyższała wszystko, co dotąd wzbiło się w powietrze. Historia tego niezwykłego samolotu rozpoczęła się kilka lat wcześniej, gdy brytyjski dwusilnikowy de Havilland Mosquito stał się prawdziwym koszmarem dla dowództwa niemieckiego. Ten drewniany bombowiec osiągał takie parametry, że żaden niemiecki myśliwiec nie mógł go skutecznie przechwycić. Adolf Hitler osobiście wspominał o tej maszynie podczas narad sztabowych, wyrażając frustrację niemożnością powstrzymania nalotów. Mosquito latał zbyt szybko, zbyt wysoko i zbyt sprawnie. Alianckie dowództwo wykorzystywało tę maszynę do misji rozpoznawczych nad całymi Niemcami, a Trzecia Rzesza nie mogła nic na to poradzić. Sytuacja stawała się coraz bardziej krytyczna, bo każdy taki lot dostarczał przeciwnikowi bezcennych informacji o rozmieszczeniu wojsk, fabrykach i obiektach strategicznych. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku niemieckie Ministerstwo Lotnictwa wydało pilny rozkaz. Potrzebowali samolotu rozpoznawczego napędzanego silnikami odrzutowymi, maszyny, która będzie mogła przelecieć nad całą Brytanią aż do bazy morskiej Scapa Flow, gdzie stacjonowała królewska marynarka wojenna. Wymagania były ekstremalne. Samolot musiał być szybszy od wszystkiego, co posiadali alianci, musiał latać wyżej niż jakikolwiek myśliwiec przechwytujący, a jednocześnie posiadać wystarczający zasięg do wykonania misji głęboko na tyłach wroga. To było zadanie, które wydawało się niemożliwe do zrealizowania przy ówczesnej technologii. Tylko jedna firma odpowiedziała na to wyzwanie. Arado Flugzeugwerke, niemiecka wytwórnia samolotów, zdecydowała się podjąć to szalone przedsięwzięcie. Na czele zespołu projektowego stanął profesor Walter Blume, legendarny as myśliwski z pierwszej wojny światowej, który doskonale rozumiał, co oznacza przewaga w powietrzu. Blume przedstawił projekt oznaczony symbolem E trzysta siedemdziesiąt. To był samolot o konwencjonalnym wyglądzie, ale z rewolucyjnym napędem. Dwa silniki turboodrzutowe Junkers Jumo zero zero cztery miały zapewnić maszynie niespotykane dotąd osiągi. Te silniki były pierwszymi turboodrzutowcami w operacyjnym użyciu na świecie, technologią wyprzedzającą wszystko, co posiadały mocarstwa alianckie. Zespół Blumego miał wizję niezwykłą. Chcieli stworzyć samolot o tak wysokich parametrach, że nie będzie potrzebował uzbrojenia obronnego. Maszyna miała być po prostu zbyt szybka, aby jakikolwiek myśliwiec wroga mógł ją dogonić. Dodatkowo projekt zakładał gładką aerodynamiczną konstrukcję ze szklanym dziobem, co miało zminimalizować opór powietrza i zwiększyć prędkość maksymalną.
Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku firma przedstawiła szczegółową specyfikację. Górnopłat o maksymalnej prędkości czterystu osiemdziesięciu mil na godzinę na wysokości sześciu tysięcy stóp, pułap operacyjny trzydziestu sześciu tysięcy stóp oraz zasięg tysiąca dwustu czterdziestu mil. W tylnej części kadłuba samolot miał przenosić dwie kamery rozpoznawcze, a większość przestrzeni zajmowały zbiorniki paliwa niezbędne do osiągnięcia wymaganego zasięgu lotu. Najbardziej kontrowersyjnym elementem projektu okazało się podwozie. Ze względu na wymogi dużego zasięgu bojowego i konieczność operowania z małych lotnisk wojskowych, konstruktorzy nie mogli zastosować standardowego układu kół. Rozwiązanie było rewolucyjne i ryzykowne jednocześnie. Do startu samolot miał wykorzystywać trójkołowy wózek startowy zwany Bugrat-Schlepper, który odłączał się po wzbiciu w powietrze. Do lądowania natomiast Blitz miał używać trzech wysuwanych półz umieszczonych pod centralną sekcją kadłuba oraz gondolami silników. To rozwiązanie budziło wiele kontrowersji wśród inżynierów, ale pozwalało zaoszczędzić miejsce i wagę na paliwo. dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku projekt E trzysta siedemdziesiąt został oficjalnie zaakceptowany do produkcji. Ministerstwo Lotnictwa złożyło zamówienie na pięćdziesiąt egzemplarzy maszyny. Wydawało się, że program nabiera rozpędu i wkrótce Luftwaffe otrzyma broń, która zmieni oblicze wojny powietrznej. Wszystko szło zgodnie z planem. Energia w zespole projektowym była ogromna, a nadzieje pokładane w nowym samolocie rosły z każdym dniem. Jednak w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku program spotkał się z pierwszym poważnym ciosem. Ernst Udet, szef Ministerstwa Lotnictwa i gorący orędownik projektu, nieoczekiwanie zmarł. Był to człowiek, który wierzył w rewolucyjne technologie i pchał program Arado do przodu pomimo wszelkich przeszkód. Jego miejsce zajął generał Erhard Milch, osoba o zupełnie innym podejściu do lotnictwa wojskowego. Milch preferował finansowanie sprawdzonych typów samolotów, maszyn, które już udowodniły swoją wartość w boju. Nagle przyszłość programu E trzysta siedemdziesiąt stanęła pod znakiem zapytania. W zespole projektowym zapanowała atmosfera niepewności. Wszyscy zastanawiali się, czy nowy szef ministerstwa w ogóle pozwoli kontynuować pracę. Przełom nastąpił, gdy generał Milch osobiście odwiedził zakłady Arado. Według relacji świadków był pod ogromnym wrażeniem projektu. Elegancka linia kadłuba, innowacyjne rozwiązania techniczne i obietnica niespotykanych osiągów przekonały go do dalszego wspierania programu. Prace ruszyły pełną parą. Inżynierowie pracowali dniem i nocą, aby ukończyć pierwszy prototyp. Ale los znowu postanowił utrudnić realizację projektu. Pomimo że maszyna została zaprojektowana z myślą o dwóch silnikach Jumo zero zero cztery, Arado nie otrzymało ich aż do lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. To była katastrofalna zwłoka wynosząca niemal dwa lata. Powód opóźnienia był prosty, lecz bolesny. Messerschmitt otrzymał te same silniki dla swojego M E dwieście sześćdziesiąt dwa o osiem miesięcy wcześniej i rozpoczął testy pierwszego myśliwca odrzutowego świata.
Zarówno B M W, jak i Junkers miały ogromne problemy z produkcją wystarczającej liczby silników odrzutowych dla obu programów. Decyzja padła na korzyść Messerschmitta, który otrzymał absolutny priorytet. Arado musiało czekać. Każdy dzień opóźnienia oznaczał, że alianci zyskują przewagę, że ich bombowce niszczą kolejne niemieckie miasta, że wojna przesuwa się w coraz mniej korzystnym kierunku dla trzeciej Rzeszy. Gdy silniki wreszcie dotarły do zakładów Arado, okazały się zawodne i niedopracowane. Inżynierowie musieli czekać do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, aby otrzymać jednostki napędowe nadające się do lotów testowych. piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku prototyp Arado Ar dwieście trzydzieści cztery odbył swój historyczny dziewiczy lot z lotniska testowego firmy w Rheine. Pilot testowy powoli wzniósł maszynę w powietrze, czując pod sobą moc dwóch silników odrzutowych. Dźwięk był zupełnie inny niż przy tradycyjnych silnikach tłokowych. Wysoki pisk turbin mieszał się z rykiem spalin wydobywających się z dysz. Samolot wspiął się pewnie, reagując na sterowanie z precyzją, o której wcześniejsze konstrukcje mogły tylko pomarzyć. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku cztery prototypy przechodziły intensywne testy lotne. Program wydawał się wreszcie nabierać tempa. Wszystkie wcześniejsze problemy zdawały się być za projektantami. Piloci testowi raportowali zachwycające osiągi, prędkość maksymalna przewyższała wszystkie oczekiwania, a stabilność lotu na dużych wysokościach była wręcz fenomenalna. Dowództwo zaczynało wierzyć, że Blitz rzeczywiście może odmienić sytuację w powietrzu. Ale drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku nastąpiła tragedia, która wstrząsnęła całym programem. Drugi prototyp, oznaczony jako Arado Ar dwieście trzydzieści cztery V dwa, pilotowany przez flug kapitana Selle, rozbił się o ziemię po awarii silnika i przyrządów pokładowych. Świadkowie opisywali, jak samolot nagle stracił wysokość. Pilot desperacko próbował odzyskać kontrolę, ale maszyna weszła w korkociąg i uderzyła w grunt z przerażającą siłą. Sella zginął na miejscu. To był cios dla morale zespołu. Przypomnienie, że technologia odrzutowa wciąż była niebezpieczna i nieprzewidywalna. Każdy test lot niósł ze sobą śmiertelne ryzyko, a silniki Jumo zero zero cztery miały tendencję do niespodziewanych awarii. Pomimo tragedii program musiał być kontynuowany. Wojna nie czekała na nikogo, a Luftwaffe desperacko potrzebowało nowoczesnych samolotów zdolnych stawić czoła rosnącej przewadze aliantów. drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku prototyp Ar dwieście trzydzieści cztery V siedem zapisał się w historii jako pierwszy odrzutowiec wykonujący misję rozpoznawczą. Leutnant Erich Sommer wzbił się w powietrze i poleciał nad Normandię, gdzie wojska alianckie prowadziły operację. Po udanym lądowaniu jego zadaniem było fotografowanie pozycji wroga co jedenaście sekund przy użyciu pary kamer R B pięć zero trzy zero. Sommer przeleciał nad głowami zdumionych żołnierzy alianckich z taką prędkością, że nikt nie zdążył nawet pomyśleć o próbie zestrzelenia maszyny.
Wersja bombowa samolotu, oznaczona jako Ar dwieście trzydzieści cztery B, stała się jedną z pierwszych produkowanych na dużą skalę. Do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dwieście egzemplarzy trafiło do Luftwaffe. Firma Arado przedstawiła pięć wersji Blitza. Seria C została ledwo ukończona przed końcem drugiej wojny światowej, a z serii D wyprodukowano zaledwie dziewiętnaście egzemplarzy.
Dwie wersje C P, które miały zawierać różne radary, nigdy nie weszły do produkcji.
Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Burg koło Magdeburga, miasteczka w północnych Niemczech, rozpoczęło się szkolenie pilotów dla jedynej jednostki wyposażonej w bombową wersję Arado. Była to grupa K G siedemdziesiąt sześć, elitarna formacja, która miała zademonstrować światu moc niemieckiej technologii odrzutowej. Blitz wykonał swoją pierwszą operację bojową z tą jednostką w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku podczas bitwy o Ardeny, ostatniej wielkiej niemieckiej ofensywy na froncie zachodnim. Samoloty bombardowały pozycje alianckie, zrzucając bomby z taką prędkością, że obrona przeciwlotnicza nie miała szans na trafienie. Piloci aliantów patrzyli z bezsilnością, jak niemieckie odrzutowce pojawiały się znikąd, wykonywały swoje zadanie i znikały, zanim ktokolwiek zdążył zareagować.
Marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przyniósł jeden z najbardziej dramatycznych momentów w historii Blitza. Dziewiąta Dywizja Pancerna Armii Stanów Zjednoczonych prowadziła operację Lumberjack, mającą na celu zajęcie zachodniego brzegu Renu podczas marszu w głąb Niemiec. Praktycznie wszystkie budynki na północ od rzeki zostały zrównane z ziemią przez amerykańskie bombardowania. Niemcy metodycznie wysadzali w powietrze każdy most w regionie, aby uniemożliwić aliantom przekroczenie tej naturalnej bariery. Jednak most kolejowy Ludendorffa wciąż stał, dumnie wznosząc się nad wartkim nurtem rzeki. Konstrukcja została wprawdzie naładowana ładunkami wybuchowymi, ale z niewyjaśnionych przyczyn zawiodły one podczas detonacji. siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku amerykańscy żołnierze z niedowierzaniem patrzyli na nienaruszony most. Była to ostatnia przeprawa przez Ren, szansa na przełamanie niemieckiej obrony i wdarcie się w serce trzeciej Rzeszy. Saperzy rozpoczęli gorączkowe usuwanie pozostałych ładunków wybuchowych gołymi rękami, zdając sobie sprawę, że każda sekunda jest na wagę złota. Armia Stanów Zjednoczonych zajęła most, ale dla niemieckiego dowództwa stało się jasne, że muszą go zniszczyć za wszelką cenę. Jeśli alianci utrzymają przeprawę, nic nie powstrzyma ich przed dotarciem do Berlina. Rozkaz trafił do K G siedemdziesiąt sześć, jedynej jednostki wyposażonej w Arado Ar dwieście trzydzieści cztery. Piloci otrzymali jasne zadanie. Most Ludendorffa musi przestać istnieć. Była to misja samobójcza, wszyscy to wiedzieli. Amerykanie ściągnęli do mostu każdą dostępną armatę przeciwlotniczą. Niebo nad Renem zamieniło się w piekło z ołowiu i stali. Ale Blitz był jedyną maszyną zdolną przebić się przez tę śmiercionośną zasłonę ognia.
Pierwsza fala startowała z lotnisk w głębi Niemiec. Silniki odrzutowe wyły przeszywająco, gdy samoloty nabierały wysokości i prędkości.
Nalot następował za nalotem. Bomby spadały na konstrukcję mostu. Eksplozje wstrząsały stalową kratownicą, ale solidna budowla z dziewiętnastego wieku okazała się niezwykle odporna. Amerykańscy inżynierowie pracowali dzień i noc nad wzmocnieniem konstrukcji, wiedząc, że niemieckie odrzutowce wrócą. Most stawał się symbolem, polem bitwy, gdzie starły się dwie epoki lotnictwa. Tradycyjna obrona przeciwlotnicza kontra futurystyczna technologia odrzutowa. Przez dziesięć dni Blicy wykonywały nalot za nalotem, zrzucając tony materiałów wybuchowych na most i jego okolice. Huk wybuchów rozbrzmiewał echem w Dolinie Renu, a dym zasłaniał słońce. Dziesiątego dnia most Ludendorffa wreszcie runął. Stalowa konstrukcja nie wytrzymała tysięcy ton bomb i ciągłego obciążenia wojskiem oraz sprzętem przekraczającym przeprawę. Zawalenie pochłonęło życie dwudziestu ośmiu amerykańskich inżynierów, którzy w momencie katastrofy znajdowali się na konstrukcji. Dla Luftwaffe była to pyrrusowe zwycięstwo, ponieważ amerykańscy saperzy zdążyli już wybudować most pontonowy nieco dalej w dół rzeki. Alianci mieli swoją przeprawę przez Ren, a droga do Berlina pozostała otwarta. Misja Blitza została wykonana, ale wojna była już przegrana. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jednostka leciała kolejne misje nad Berlinem. Stolica trzeciej Rzeszy zamieniała się w ruiny, a każdego dnia sytuacja stawała się coraz bardziej beznadziejna. Ocalałe niemieckie samoloty były albo niszczone przez własne dowództwo, albo przerzucane na różne lotniska, aby uniknąć schwytania przez nacierających aliantów. Piloci Blitza zgadzali się jednogłośnie, że ich maszyna była elegancka, szybka i zwrotna. Osiągała prędkość pięciuset czterdziestu mil na godzinę, wyprzedzając nawet śmiercionośny M E dwieście sześćdziesiąt dwa. Ale jak imponujący był ten samolot, tak spóźniona była jego produkcja. Gdyby pojawił się rok wcześniej, może historia potoczyłaby się inaczej. Jednym z głównych powodów opóźnienia okazał się problematyczny system startu i lądowania. Wózek startowy i płozy lądowania sprawiały poważne kłopoty podczas testów i operacji masowych. Płozy odmawiały wysunięcia lub schowania się w odpowiednim momencie, skutecznie unieruchamiając samolot podczas misji. Pilot Eric Sommer zauważył, że lądowanie na mokrym pasie startowym przypominało, cytując jego słowa, posuwanie się po mydle. Maszyna traciła przyczepność, kierowanie stawało się niemożliwe, a ryzyko wywrócenia się było ogromne. Wiele cennych egzemplarzy zostało uszkodzonych lub zniszczonych nie przez działania wroga, ale przez własne wady konstrukcyjne. Jednak gdy Blitz znajdował się w powietrzu, był niemal nieuchwytny. tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku eskadra amerykańskich P czterdzieści siedem Thunderbolt natknęła się na trzy Arado A R dwieście trzydzieści cztery. Piloci Thunderboltów byli pewni siebie, ich maszyny słynęły z wysokich prędkości w nurkowaniu i potężnego uzbrojenia. Amerykanie pewnie ruszyli w pościg za niemieckimi odrzutowcami, licząc na szybkie zwycięstwo. Niemieccy piloci z rozbawieniem obserwowali zbliżające się myśliwce wroga. Pozwolili im się zbliżyć, dali im nadzieję, że przechwycenie jest możliwe, a potem po prostu przyspieszyli. W kilka sekund Blicy zniknęły na horyzoncie, pozostawiając oszołomionych amerykańskich pilotów daleko w tyle.
Thunderbolty z całą swoją mocą i reputacją nie miały najmniejszych szans w pogoni za odrzutowcami. To spotkanie uświadomiło dowództwu alianckiemu przerażającą prawdę. Żaden ich samolot nie był w stanie zaatakować Arado bombardującego cele.
Szacowano, że Blitz mógł przelecieć nad pięcioma plażami desantowymi w Normandii w zaledwie osiem minut, robiąc zdjęcia co jedenaście sekund. Polowanie na niego wydawało się niemożliwe. To była maszyna z przyszłości, walcząca przeciwko samolotom z przeszłości. Ale niemiecki odrzutowiec miał jedną krytyczną słabość. Gdy był zmuszony do manewrowania, gdy musiał wykonać ciasny zakręt lub gwałtowną zmianę kursu, stawał się podatny na atak. Jego wysoka prędkość przelotowa była jednocześnie jego siłą i przekleństwem. W zakrętach tracił energię, a jego duży promień skrętu dawał szansę zwrotniejszym myśliwcom tłokowym. Amerykańscy piloci szybko nauczyli się tej lekcji. Nie gonili Blitza na prostej, ale czekali, aż będzie musiał zmienić kierunek.
tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku grupa niemieckich odrzutowców bombardowała właśnie kolejny raz rejon mostu Ludendorffa. Eskadra amerykańskich P czterdzieści siedem przechwyciła je i zmusiła do wykonania ciasnego zakrętu. Kapitan Don Bryan, dowódca trzysta dwudziestej ósmej eskadry, leciał na P pięćdziesiąt jeden Mustang w pobliżu. Zobaczył grupę i natychmiast ocenił sytuację. Niemcy byli zajęci unikaniem Thunderboltów, tracili prędkość w manewrach, to była jego jedyna szansa. Bryan pchnął drążek do przodu, wprowadzając Mustanga w strome nurkowanie. Prędkość rosła z każdą sekundą, wiatr wył wokół kabiny, a maszyna drżała od przeciążenia. Udało mu się wymanewrować pozycję nad jednym z Arado. Niemiecki pilot był tak skoncentrowany na unikaniu innych myśliwców, że nie zauważył zagrożenia z góry. Bryan wycelował swoje pięćdziesiątkalibrowe karabiny maszynowe i nacisnął spust. Seria pocisków przecięła powietrze i ugodziła w kadłub odrzutowca. Metaliczne uderzenia rozbrzmiewały jak grad na blaszanym dachu. Arado Ar dwieście trzydzieści cztery zaczęło tracić wysokość, z silników buchnął czarny dym, a kontrola nad maszyną wyraźnie została naruszona. Niemiecki bombowiec opadał w dół, zostawiając za sobą smugę dymu. Pilot Hans Arndt próbował desperacko utrzymać maszynę w powietrzu, ale uszkodzenia były zbyt poważne. Samolot tracił wysokość, nurkując w stronę ziemi. Bryan leciał obok, obserwując, jak odrzutowiec spada coraz niżej. Oczekiwał, że niemiecki pilot w każdej chwili otworzy kabinę i wyskoczy z spadochronem. Wysokość była jeszcze wystarczająca. Arndt miał czas na opuszczenie maszyny. Ale kabina pozostała zamknięta. Może mechanizm został uszkodzony, może pilot stracił przytomność od uderzenia, a może po prostu nie chciał się poddać.
Blitz uderzył w ziemię z przerażającą siłą. Eksplozja rozświetliła okolice, a szczątki rozrzuciło na dziesiątki metrów. Później Bryan komentował to starcie słowami: Nie mam pojęcia, co chodziło mu po głowie, ale powinien był opuścić ten samolot, gdy był wystarczająco wysoko. Myślę, że bał się, iż zastrzelę go na spadochronie, czego nigdy bym nie zrobił. Amerykański kapitan nie mógł wiedzieć, co działo się w myślach niemieckiego pilota w ostatnich sekundach jego życia. Może Arndt wierzył, że zdoła posadzić maszynę. Może nie chciał stracić cennego odrzutowca. Może po prostu odmówił mu organizm.
Niezależnie od przyczyny, ta śmierć pokazała, że nawet najszybszy samolot świata nie uczyni pilota nieśmiertelnym. To niezwykłe starcie udowodniło coś kluczowego. Arado było praktycznie nieuchwytne na prostej, ale gdy wchodziło w zakręt, stawało się celem jak każdy inny samolot. Amerykańscy piloci zaczęli rozpowszechniać tę wiedzę wśród swoich kolegów. Nie gonić odrzutowców, tylko czekać, aż będą musieli manewrować, wtedy uderzyć z pełną siłą. Ta taktyka była jedyną skuteczną metodą na radzenie sobie z niemiecką technologią, która wyprzedzała swoje czasy o całe lata. Ale Blitz borykał się z problemami daleko poważniejszymi niż zagrożenie ze strony wrogich myśliwców. Silniki odrzutowe Junkers Jumo zero zero cztery były rewolucyjne, ale jednocześnie niewiarygodnie zawodne i krótkotrwałe. Po zaledwie dziesięciu godzinach pracy wymagały kompleksowego przeglądu i naprawy. Mechanicy musieli rozbierać silniki niemal do ostatniej śrubki, sprawdzać każdy element, wymieniać zużyte części. Była to operacja czasochłonna, wymagająca wykwalifikowanych specjalistów, których Niemcom coraz bardziej brakowało. Po dwudziestu pięciu godzinach eksploatacji silniki musiały być całkowicie wymienione na nowe.
To oznaczało, że każdy Blitz mógł wykonać bardzo ograniczoną liczbę misji, zanim stawał się niezdatny do lotu. Dla porównania, tradycyjne silniki tłokowe mogły pracować setki godzin, zanim wymagały poważniejszej interwencji. Silniki odrzutowe były tak delikatne, że każdy dłuższy lot skracał ich żywotność w dramatyczny sposób. Turbiny pracowały w ekstremalnych temperaturach, łopatki wentylatorów były narażone na ogromne naprężenia, a jakiekolwiek zanieczyszczenie paliwa mogło spowodować katastrofalną awarię. Piloci musieli startować wiedząc, że ich silniki mogą odmówić posłuszeństwa w każdej chwili, bez ostrzeżenia, bez możliwości naprawy w powietrzu. Kolejnym krytycznym problemem były wymagania dotyczące infrastruktury naziemnej. Blitz potrzebował długich pasów startowych, aby nabrać prędkości potrzebnej do wzbicia się w powietrze. Te odrzutowce były ciężkie, a ich przyspieszenie na starcie było wolniejsze niż maszyn z silnikami tłokowymi wyposażonymi w śmigła. Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku nie mogli zapewnić wystarczającej liczby odpowiednich lotnisk. Alianckie bombardowania systematycznie niszczyły niemiecką infrastrukturę lotniczą. Każdego dnia kolejne pasy startowe zamieniały się w dziurawe od bomb ruiny. Zużycie paliwa było kolejnym problemem, który czynił Blitza praktycznie nieoperacyjnym w końcowej fazie wojny. Silniki odrzutowe paliły paliwo z przerażającą szybkością, a Trzecia Rzesza desperacko brakowało zasobów. Rafinerie były bombardowane, linie dostaw przerywane, a produkcja paliwa lotniczego spadła do krytycznie niskich poziomów. Każdy lot Arado oznaczał zużycie cennych zasobów, które mogłyby zasilić kilka tradycyjnych samolotów.
Dowództwo musiało podejmować brutalne decyzje, które maszyny mogą latać, a które muszą pozostać uziemione z powodu braku paliwa. Gdy wojna dobiegała końca, sytuacja stała się absurdalna.
Niemcy posiadali najbardziej zaawansowane samoloty świata, maszyny, które wyprzedzały swoją epokę, ale nie mogli ich skutecznie wykorzystać. Brakowało paliwa, brakowało części zamiennych, brakowało wykwalifikowanych mechaników, brakowało bezpiecznych lotnisk. Blicy stały bezczynnie w hangarach, podczas gdy front przesuwał się coraz bliżej. Niektóre zostały zniszczone przez własne dowództwo, aby nie wpadły w ręce wroga. Inne porzucono podczas chaotycznej ewakuacji lotnisk. ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Niemcy podpisały bezwarunkową kapitulację. Wojna w Europie dobiegła końca. W Stavanger w Norwegii dziewięć Arado Ar dwieście trzydzieści cztery z dziewiątej Eskadry Grupy Bombowej siedemdziesiąt sześć poddało się wojskom brytyjskim. Piloci z mieszaniną ulgi i smutku patrzyli, jak ich rewolucyjne maszyny zostają przejmowane przez zwycięzców. To były ostatnie operacyjne egzemplarze Blitza, ostatnie świadectwa niemieckiej próby odwrócenia losów wojny przy pomocy technologii.
Schwytane niemieckie odrzutowce natychmiast stały się obiektem intensywnego zainteresowania aliantów. Pułkownik Harold Watson dowodził specjalną grupą zwaną Watson's Wizards, elitarnym zespołem odpowiedzialnym za badanie zdobycznego sprzętu wroga i analizowanie ich technologicznych osiągnięć. Watson i jego ludzie przemierzali pokonaną Trzecią Rzeszę, zbierając wszystko, co mogło mieć wartość naukową lub wojskową. Gdy natknęli się na Arado Ar dwieście trzydzieści cztery z numerem seryjnym sto czterdzieści tysięcy trzysta dwanaście, wiedzieli, że trafili na skarb. To był kompletny, nieuszkodzony egzemplarz najbardziej zaawansowanego bombowca odrzutowego, jaki kiedykolwiek wzniósł się w powietrze. Wraz z trzydziestoma czterema innymi zdobycznymi samolotami Blitz został starannie zapakowany i załadowany na statek w Wielkiej Brytanii. Rejs przez Atlantyk trwał tygodnie, a cenny ładunek był chroniony jak największy sekret wojskowy. Destination był Newark w stanie New Jersey, gdzie alianci przygotowali specjalne zaplecze do ponownego montażu i testowania niemieckich maszyn. Inżynierowie amerykańscy z fascynacją przyglądali się technologii, która pozostawiła ich własne konstrukcje daleko w tyle. Silniki odrzutowe, aerodynamiczny kształt kadłuba, innowacyjne rozwiązania w kokpicie. Wszystko to było obiektem intensywnych studiów. Testy lotne rozpoczęły się niemal natychmiast po zakończeniu montażu. Amerykańscy piloci testowi po raz pierwszy mogli doświadczyć mocy odrzutowej technologii z pierwszej ręki. Raporty były jednoznaczne. Arado było szybsze, bardziej responsywne i miało lepsze osiągi niż jakikolwiek aliancki samolot z końca wojny. Gdyby Niemcy wprowadzili tę maszynę do służby rok lub dwa wcześniej, przebieg kampanii powietrznej nad Europą mógłby wyglądać zupełnie inaczej.
Każdy wykonany test dostarczał cennych informacji, które zostały wykorzystane w amerykańskich programach rozwoju własnych odrzutowców. Przez kolejne lata Blitz był przewożony z bazy do bazy.
Z Ohio trafił do Illinois, gdzie przechodził kolejne serie testów i konserwacji. Inżynierowie mierzyli każdy parametr, rozbierali systemy, analizowali materiały, z których został zbudowany. Chcieli zrozumieć każdy aspekt konstrukcji, każdą decyzję projektową, która uczyniła tę maszynę tak wyjątkową. Wiedza zdobyta podczas tych badań przyspieszyła rozwój amerykańskiego lotnictwa odrzutowego o wiele lat. Na początku lat pięćdziesiątych, gdy maszyna przekazała już całą swoją wiedzę, została wysłana do Smithsonian Institution w Maryland. Tam spędziła dziesięciolecia w magazynach, powoli niszczejąc od upływu czasu. Farba łuszczyła się, metal korodował, a wiele elementów wymagało pilnej interwencji konserwatorskiej. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku podjęto decyzję o kompleksowej restauracji. Zespół ekspertów pracował miesiącami, aby przywrócić maszynie jej pierwotną świetność. Każdy element był czyszczony, naprawiany lub odtwarzany zgodnie z oryginalnymi specyfikacjami. Malowanie odtworzono z fotograficzną precyzją, włączając w to oznaczenia numeryczne osiem oraz symbole grupy K G siedemdziesiąt sześć. Dziś ten wspaniały samolot, który nigdy nie zrealizował swojego pełnego potencjału, można zobaczyć w National Air and Space Museum w Dulles w stanie Virginia. Stoi dumnie wśród innych legend lotnictwa, niemym świadkiem technologicznej rewolucji, która przyszła zbyt późno, aby zmienić historię.
Zwiedzający mogą stanąć przed tą maszyną i wyobrazić sobie, jak musiała wyglądać w oczach alianckich żołnierzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, gdy przemykała nad ich głowami z niemożliwą prędkością.
To jedyny zachowany egzemplarz Arado Ar dwieście trzydzieści cztery Blitz, ostatni ocalały fragment programu, który mógł odmienić przebieg drugiej wojny światowej. Historia tego odrzutowca to opowieść o genialnych inżynierach, odważnych pilotach i technologii, która wyprzedziła swoją epokę. To także lekcja o tym, jak innowacje mogą przyjść zbyt późno, jak nawet najbardziej zaawansowana technika nie jest w stanie odwrócić nieuchronnego przebiegu historii. Blitz pozostanie na zawsze symbolem desperackiej próby trzeciej Rzeszy, by odzyskać przewagę w powietrzu. Próby, która zakończyła się niepowodzeniem, nie z powodu słabości konstrukcji, ale z powodu braku czasu, zasobów i szczęścia. Jeśli podobała Ci się ta historia pierwszego odrzutowego bombowca świata, zostaw like pod tym materiałem. Napisz w komentarzu, co sądzisz o technologii Arado Ar dwieście trzydzieści cztery i czy uważasz, że mógł zmienić losy wojny, gdyby pojawił się wcześniej. Nie zapomnij subskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych fascynujących opowieści z historii lotnictwa wojskowego. Do zobaczenia w następnym materiale.